Siemano, siemano, witam w Fifie.
Siemano, siemano.
Tak, zainstalowałem sobie FIFA.
Tak dawno. Sorry, że tak dawno nie nagrywaliśmy, ale.
No, to jest akurat na moim komputerze. Także jak będzie
Masz jakieś zadania? Z tej? A ty jesteś w dziewiątej lidze. Bo jakby co, dopiero zaczęliśmy grać w Rivalsy.
Na tym kompie. No więc w czwartek będę miał nagrody. A tak?
No ale wiesz, za dziewiątą ligę to ale w sumie wbijesz jakąś siódmą w ten czwartek. SBC tam.
Co? No nie.
Po co to robisz?
Nie, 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 czekaj. Ja jeszcze dzisiaj robiłem 14 razy
Kurde, mam problem. To 14 razy robiłeś.
razy 82 plus.
To?
No.
Ile? 14 razy. Ale ile paczek zrobiłeś?
Jedną.
A ja myślałam, że 14. Nie możesz. A to TW musisz, to Osimhena.
No wiem.
Osimhena, ha. A masz De Ketelaere?
Nie, Osimhena.
Masz tego De Ketelaere? Kwadratem to się robiło chyba.
Czekaj.
To masz tak. Albo Fabiana Luisa. Fabian Luis. Bo to TW. Wiesz co to TW?
No ale zniżę sobie ocenę.
No git.
Jakąś babkę damy.
Już masz 8, 6, to Diani za jakieś.
No tego.
Już masz 8, 5, to za Lautaro i tą i tego.
Dobra, i teraz zrobimy tak.
Ale jeszcze Renard musisz. Masz w składzie
Czekaj, tutaj damy informa, widzowie.
Osimhena.
Mm-mm.
Kogo masz? A, jeszcze tego. To trafiłeś, ja nie wiem.
Tego trafiłem chyba właśnie z tej paczki, no.
Z tej paczki? A mogę otworzyć?
Nie wiem. Czekaj, ja sobie teraz zmieniam, żeby było jakieś 83.
I Renard jeszcze. Renard jeszcze musisz. Renard jeszcze. Tu masz jeszcze Langa. Ciekawe. A ją używasz?
Mm-mm.
To czemu ją zmieniasz? Bo musisz jeszcze Renard, a masz ostatnie. Renard, stary! To masz Renard w tym składzie.
No wiem.
No ale ty już masz 8-4 ogólnej.
Mhm.
A po prostu bierzesz tam.
No. Dobra.
Po co ci? No to se pójdź. Dobra, kurde, już jest dobra, teraz trzeba dawać jakieś.
A ty nie masz na oblaka na tym. O 7, no 8, 3.
No i
Dobra. I ostatni. A już nie rób więcej, masz mało kart.
Ty, a wiem, muszę sobie trafić.
A to jest 8, 2 raz 14.
Kurde.
14 kart o ocenie 82 plus? 14 kart.
To. Dobra, będę musiał chyba zmienić tam.
Już masz 8, 2, będziesz musiał, no. Za jakiegoś... Tego. Nie? To jest 7, 9.
Dobra, Pavarda zostawię. Jeszcze ławkę.
Ale nie ławki nie musisz, to ci nie zaliczy. Ja już tak robiłem. Tylko nie w tej Fifie.
No i, ale sobie usunę. Co ja chciałem zrobić?
Dobra. Usunąć ławkę. Ale musisz jeszcze zmienić, bo nie zrobiłeś.
Wiem.
Za tego chyba. No ale tu zabierz to. 8-3 może za, albo za tego, no. No zależy. O Czerpie? Czerbi go? Nie?
Oj.
Bruno Guimaraes! O. Jest, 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 jest już.
Czekaj. Dla pewności, bo ja nie wiem, jak to działa.
No to działa! Janek, ja to robiłem.
Ale w poprzedniej Fifie.
No, tej na pewno też. Ale ja chcesz. Szybko to się to robi, tylko trochę czasu mamy. Please, mogę tam otworzyć? Jeszcze nie otwierałem.
Nie wiem.
Girelli.
Dobra.
Chcesz coś powiedzieć? Powiedz o tym, dziękuję.
A ty... A dobra, <laughs> nieważne. Dobra, możesz to otworzyć, jak chcesz.
Dawajcie, wbijamy 300 subskrypcji.
No.
Na razie możemy 250.
I oczywiście kciuki w górę masz.
Łapki w górę.
No to łapki.
Dobra, 3, 2, 1.
Obrotem.
U, specjalna karta.
O! Specjalna walkout.
Jest walkout.
Specjalny walkout.
To jest chyba...
SP.
To jest z Ligi Mistrzów.
Pomijam tam Serie A, no nie wiem.
Po co? Czemu? Uuu. Dobra.
Patrz, to 8-9 nawet. 8-6, 8-5, 4.
No, ale to też jest foder raczej taki. Dobra, mogę? Poda? I są jeszcze... No dobra. One są niewymienne.
Niewymienne. Dobra, walkout na odcinku. O, jest.
O, on jest...
Muller, mala.
Nie wiem, czemu nie można.
No bo na dół się robi.
No dobra.
Dostajesz 500 monet.
Nieważne, widzowie. Przejdziemy sobie do meczyku. W Rivalsach.
Ale zabierz tego Rangersa. On jest na PP.
On jest... Nie wiem. Nie, ale... Taki jest mój składzik. Aktualnie robię ewolucję trenda.
Dlatego on gra, widzowie, jakby co, on gra tylko jeden dzień, bo on dostał, wiecie, on gra na kompie, znaczy pierwszy raz zainstalował tą FIFA i dostał za free FIFA pointsy.
Mhm.
4000 chyba.
4600 jak to.
4600, no. O, jest, na SP.
Dobra, weźmiemy sobie to.
Rangers.
To. Tego sobie zmienię na te.
No, a czemu ty nie używasz Prince?
Nie wiem.
Prince jest dobra, on...
Dobrych mam napastników.
Nie.
Dobrych mam. Oni dużo strzelają.
Mam lepszych. Mogę zagrać.
No, może. Dobra, lecimy. Dobra, mecz już w następnej części.